Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof Wojczal. Zapraszam również na mojego bloga krzysztofwojczal.pl. A dziś otworzymy sobie nieco inny format. Zobaczymy, jak to Wam się będzie podobało. Nie zobowiązuję się jeszcze do niczego, bo nie wiem, jak to wyjdzie z czasem, natomiast stwierdziłem, że warto zrobić taki przegląd ostatnich informacji z ostatnich kilku dni i je skomentować. Zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Być może to będę robił sam, być może z kimś, a być może po prostu tego nie będę robił, bo największym problemem jest regularność w moim przypadku. No a to by trzeba było robić regularnie, na przykład co tydzień, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Od razu zachęcam do komentowania, czy Wam się taki format podoba, czy nie, jaki macie na niego pomysł i zobaczymy, skompilujemy to z moimi możliwościami i z Waszymi pomysłami, czy z Waszym też feedbackiem, czy Wam się to podoba, czy nie. Natomiast format jest taki, że przedstawię kilka informacji, które wybrałem dla Was z ostatnich kilku dni i je skomentuję. No i to będzie taki dosyć krótki komentarz. Jeśli Wam się oczywiście ta praca na tym kanale podoba, kierunek, w którym on się rozwija, zapraszam do wsparcia na patronite.pl. Link znajdziecie w nagraniu, w opisie do nagrania. Można też wspierać poprzez przycisk wesprzyj na YouTubie, czy bezpośrednio wpłacając na konto. I z tego miejsca oczywiście wszystkim dotychczasowym patronom czy osobom wspierającym bardzo serdecznie dziękuję za to, że inwestujecie w to, żebym ja mógł zainwestować czas w nakręcanie materiałów dla Was. Oczywiście dla patronów rozwijam, staram się jak teraz bardziej rozwijać tą sferę tylko dla patronów, czyli na tej grupie na Facebooku dla osób wspierających. Ostatnio pojawiły się jakieś konkursy, rozesłaliśmy parę książek. No i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Też tam jest ze mną kontakt na bazie pytań patronów czy osób wspierających. Nagrywam materiały Q&A, zresztą niebawem pewnie nagram kolejny, bo już pytania są zbierane. Także mam nadzieję, że to wszystko pójdzie i idzie w dobrą stronę. No i przechodząc już do konkretów. Informacja z dnia wczorajszego. Sobie tutaj tylko kontakt z bazą odłączę, żeby już mi nikt nie dyktował, co mam mówić. I teraz będę czytał. Znaczy czytał. Będę sobie tutaj mam taką listę, żeby niczego nie zgubić. Informacja z wczoraj. Generał Walerii Gierasimow, dotychczasowy i wciąż szef sztabu generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, druga osoba po ministrze Szojgu, jeśli chodzi o armię, został jednocześnie, czyli już wiąże dwa stanowiska, dowódcą sił walczących na Ukrainie. Dotychczasowym takim dowódcą był Generał Siergiej Surowikin, który zresztą też parę miesięcy tylko wytrzymał na tym stanowisku. W tej chwili Surowikin został zastępcą Gerasimowa. Oczywiście tutaj wielu komentatorów wskazuje na to, że to jest jakaś tam gra elit wojskowych pomiędzy sobą. Oczywiście tam są różne między tymi wojskowymi spory, różne grupy interesów, ale nie to jest w mojej ocenie najważniejsze. Ta informacja była przedstawiona w takim kontekście, że Surowikin niejako został zdegradowany, ale ja to postrzegam inaczej, to znaczy postrzegam to w ten sposób, że dla wojny na Ukrainie, dla sił zaangażowanych na Ukrainie dokoptowano w szczeblu dowodzenia kolejny, najwyższy szczebel tego dowodzenia, którego wcześniej nie było, a który teraz jest to szczebel, stanowisko piastowane przez Gerasimowa, czyli pierwszą osobę w zasadzie w armii po ministrze, pierwszy wojskowy w rosyjskiej armii. I to ma moim zdaniem znaczenie takie, że wojna na Ukrainie stała się priorytetem. Być może Rosjanie zrobili to, no ona zawsze była priorytetem, ale być może zrobili to dla całych sił zbrojnych i zrobili to Rosjanie być może dlatego, że być może planują zwiększenie skali prowadzonego konfliktu na Ukrainie, być może otworzenie nowych kierunków operacyjnych na froncie. No, dowódca sił walczących na Ukrainie, który jest jednocześnie szefem sztabu generalnego, posiada znacznie większe kompetencje i może bezpośrednio, w sposób bezpośredni, wydając rozkazy odpowiednie, znacznie szybciej, łatwiej, prościej kierować inne siły, które nie są zaangażowane na Ukrainie, właśnie po to, żeby wsparły wojujących Rosjan na Ukrainie, no bo Gerasimow może przecież dowodzi w zasadzie wszystkimi siłami w Rosji, i tymi na Dalekim Wschodzie, i tymi w okręgu zachodnim, i w centralnym, i wszędzie indziej. Także będzie miał większą swobodę rotowania sił i przeznaczania konkretnych sił i zadań dla jednostek teoretycznie na przykład w tej chwili niepodporządkowanych siłom walczącym na Ukrainie, czyli niepodporządkowanym Surowikinowi, ale podporządkowanym Gerasimowowi, przepraszam. Także wydaje mi się, że to zwiastuje raczej zwiastuje to zwiększenie skali prowadzenia wojny. To po pierwsze, a po drugie może być taki też czynnik psychologiczny, to znaczy Gerasimow by chciał zebrać jakieś laury przyszłej operacji, która zdaniem Rosjan zakończy się powodzeniem. Jako najwyższy dowódca wtedy mógłby przyjąć medal od samego Putina. Także ja tak odczytuję tą całą sprawę.
Warto też zaznaczyć, że w tej chwili Gierasimow również wizytuje chyba Białoruś, gdzie odbywają się manewry wojskowe, wspólne manewry wojskowe rosyjsko-białoruskie. I tu jest kolejny duży temat, ponieważ mówi się o tym, że te manewry białorusko-rosyjskie, one mogą być pewnego rodzaju przykrywką dla jakiejś niejawnej mobilizacji w Białorusi. Ale ja w ogóle bym zwrócił uwagę na nie kwestię samych manewrów, tylko kwestie proceduralne, jakie toczą się na Białorusi od jakiegoś czasu. Już były informacje o tym, że drukuje się karty poborowe chyba w ilości 50 tysięcy. Od grudnia jest ogłoszony na Białorusi taki stan gotowości bojowej dla całych sił zbrojnych. Wcześniej mówiło się też o tym, że została zmobilizowana część ludzi po to, żeby zbierać ziemniaki, tak mówił <laughs> oczywiście oficjalnie Łukaszenko, natomiast zmobilizowano wcześniej specjalistyczne zawody typu lekarze, kierowcy, etc., czyli taka typowo logistyczna jakby sfera. I wydawało się, że to może być bardziej dla wsparcia wojsk ukraińskich, no ale to może być też zapowiedź, to może być jedna z zapowiedzi, jeden ze zwiastunów tej mobilizacji na Białorusi. W tej chwili na Białorusi, o czym informował Bartek Wypartowicz, którego teraz pozdrawiam i z którym będziemy nagrywali u mnie na kanale, informował, że jest 20 tysięcy żołnierzy rosyjskich i jest sprzęt, który wydaje się, że nie nadaje się do warunków zimowych, do warunków bojowych, z tego względu, że to wygląda na sprzęt wyciągnięty po prostu z magazynów. Tam pękają ponoć uszczelki, tam samochody są nieszczelne, pojazdy są nieszczelne. No ale zobaczymy, już nie z takim złomem Rosjanie ruszali na front. Tak więc no to już zapowiadam jakby swoją tezę, do której teraz przejdę, to znaczy tego rodzaju działania proceduralne, zwłaszcza na Białorusi, gdzie ogłaszane są kolejne jakby takie kroki też prawne, które mogą umożliwić przeprowadzenie mobilizacji albo jej nawet oficjalne ogłoszenie. Zmiana dowództwa rosyjskiego, jeśli chodzi o dowództwo siłami na Ukrainie, no to wszystko się może składać w jedną mozaikę, te puzzle, zwłaszcza że warto powiedzieć jeszcze o trzeciej rzeczy, którą wychwyciłem w tym tygodniu. Znaczy była opublikowana taka rozmowa Putina z jednym z jego wiceministrów chyba, który się zajmował między innymi tym, żeby przeprowadzić kontrakty dla producentów, podpisać kontrakty dla producentów samolotów lotniczych, tych pasażerskich, ponieważ jakaś część budżetu rosyjskiego została przeznaczona na właśnie inwestycje w sektor lotniczy, pasażerski, ten cywilny, no i miały już być podpisane te kontrakty na budowę nowych samolotów dla rosyjskiej floty, ponieważ tu warto sięgnąć do mojego tekstu sprzed paru miesięcy o Aeroflocie i w ogóle całym sektorze lotniczym pasażerskim w Rosji, że tam będzie bardzo duży problem i to naprawdę jest problem w skali państwowej, można powiedzieć. No i to jakby się wszystko ze sobą wiąże i to jest właśnie jeden objaw z tego, o czym pisałem parę miesięcy temu, że być może Rosjanie mają problem, czy te kontrakty nie zostały zawarte. W sumie tutaj czy zostały, czy nie zostały, to jest trudno powiedziane, bo Putin twierdził, że nie zostały zawarte te kontrakty, ten wiceminister zapierał się, że zostały zawarte te kontrakty, także nie wiadomo, kto miał rację. Natomiast Putin zbeształ swojego wiceministra. No a ta zwłoka ewentualna mogłaby wynikać właśnie z braku technologii, dzięki której Rosjanie mogliby zbudować od A do Z samolot, który jest przecież skomplikowaną maszyną. A teraz w tej chwili na skutek sankcji to musiałoby być wszystko zbudowane co do ostatniej śrubki przez rosyjski przemysł, przez rosyjskich technologów. Także wydaje mi się, że tutaj nie mają Rosjanie potencjału, dlatego stąd te obsuwy. Może nie mają też również wykwalifikowanego personelu technicznego, żeby to wykonać. Ale to jest temat poboczny. To, co jest ważne, to Putin powiedział w tej rozmowie, że bo wiadomo, że przemysł lotniczy cierpi z uwagi na sankcje związane właśnie z prowadzeniem wojny na Ukrainie. No i Władimir Putin powiedział temu wiceministrowi, że problemy związane z wojną na Ukrainie, one wkrótce zostaną rozwiązane, wkrótce ich nie będzie. Co oznacza wkrótce w słowach Putina, tego nie mam pojęcia. Czy to jest tydzień, dwa, raczej nie, czy to może miesiąc, dwa albo pół roku, ale takie słowa padły i warto zwrócić na nie uwagę, bo to jest kolejny, kolejny zły zwiastun, jeśli chodzi o przyszły przebieg wojny na Ukrainie. W takim sensie, że Rosjanie faktycznie mogą się szykować do dużego uderzenia rozstrzygającego wojnę i to, co twierdzę od miesięcy, w zasadzie od maja zeszłego roku, druga inwazja na Kijów w mojej ocenie jest nieuchronna, znaczy Rosjanie zdecydowali się już po prostu na to, podjęli nawet taką decyzję i nawet Ukraińcy o tym sami mówią, że czegoś takiego się spodziewają i nawet już wywiad brytyjski o tym też oficjalnie napisał, że jest możliwe takie uderzenie w ciągu następnych miesięcy. I moim zdaniem takie uderzenie zostanie wykonane łącznie z siłami Białorusi. Czy na czele tych sił będzie stał Łukaszenka, czy może ktoś zastąpiony Czy ktoś, kto będzie jakby niejako następcą Łukaszenki, a będzie na to stanowisko, powiedzmy, nazwijmy to delegowany przez Moskwę. Tego nie wiadomo, czy Łukaszenka będzie asertywny na tyle, żeby za to zginąć, czy też ugnie się pod presją Putina i to on wyda rozkaz dołączenia Białorusi do wojny na Ukrainie. Natomiast jestem pewny co do tego, że tym razem Rosjanie nie zrobią tego błędu i po tych stratach, które odnieśli, każda pomoc im się przyda i pomoc białoruskiej armii będzie niezbędna do tego, żeby rozproszyć uwagę Ukraińców, dowództwa ukraińskiego, żeby przesilić możliwości decyzyjne dowództwa ukraińskiego, które może wtedy popełniać błędy i nieodpowiednio reagować na tych newralgicznych dla Rosjan kierunkach, w których będą przeprowadzali główne uderzenia. Także myślę, że jesteśmy bliscy tego wydarzenia, właśnie dużego uderzenia w kierunku Kijowa. Ale spójrzmy też na pewnego rodzaju informacje z drugiej strony, znaczy już nie ze strony rosyjsko-białoruskiej, ale też nazwijmy to ukraińsko-sojuszniczej. To znaczy po stronie NATO obserwujemy ostatnio duże natężenie, jeśli chodzi o zwiększenie pomocy dla Ukrainy. W grudniu mówiliśmy, już to komentowałem, o dostawach Patriotów oraz Bradleyów ze strony amerykańskiej, a także dostaw Patriotów i Marderów ze strony niemieckiej, co zaskoczyło również prasę czy komentatorów w Polsce. Jednocześnie Francuzi zadeklarowali wsparcie w postaci swoich takich lekkich czołgów na trakcji kołowej. Nie wiem, czy to są w zasadzie do końca czołgi, czy to są jakieś, czy można to zakwalifikować bardziej do jakichś, nie wiem, może bardziej dział na jakiś czy jednostek przeciwpancernych, no ale to już się tymi powinni określić specy od techniki wojskowej. W każdym razie i tak Francuzi nie są w stanie przekazać nic więcej niż to, bo mogą jeszcze przekazać powiedzmy Leclerki, które są ciężkim czołgiem, ale to tych czołgów Francuzi już nie produkują, to są czołgi najnowocześniejsze, jeśli chodzi o uzbrojenie ich armii. Ich jest niewiele, bo chyba tylko 200 sztuk mają około Francuzi sami w swojej armii. Tak więc uszczuplanie już szczupłych sił pancernych francuskich, no nie widzę tego, zwłaszcza że Francuzi nie są skłonni do zastępowania swojego sprzętu produkcji francuskiej, czy choćby w której przemysł francuski brał udział, nie są zainteresowani zastępowaniem tego sprzętu sprzętem zupełnie kupionym gdzie indziej, importowanym, na przykład Abramsami. Nawet jakby mieli taką możliwość, to wydaje mi się, żeby się nie zamienili. Także Francuzi w tej chwili przesyłają Ukraińcom wszystko, co są w stanie przekazać, bo przekazali wcześniej przecież artylerię w postaci Cezarów, przekazywali również wozy opancerzone, przekazywali innego rodzaju lżejszy sprzęt, no a teraz przekazują te lekkie czołgi. No one są wprawdzie starsze, ale jednak będą spełniać swoją rolę z pewnością. Także Brytyjczycy również ogłosili tą informację, że są w stanie i mają taki zamiar przekazać Ukraińcom swoje czołgi. Jeszcze nie wiadomo, o jakich mowa, czy to będą jakieś lekkie, czy to będą Challengery. No ale już taką chęć zadeklarowali. I co się stało w ostatnich dniach, i co jest informacją taką też dosyć dużą i głośną w mediach, zwłaszcza naszych polskich, to, że podczas wizyty na Ukrainie prezydent Andrzej Duda zapowiedział, że Polska też jest gotowa przekazać Ukrainie Leopardy 2 w ramach szerszej koalicji. To jest bardzo ważne. Tutaj mogliby chyba dołączyć nawet Finowie, ktoś jeszcze inny, trzeci, czwarte państwo. Jak gdyby tak 3-4 państwa wysłały po te 10, 12, 14 sztuk Leopardów, to no, żadne siły zbrojne od tak małej ilości by się zbytnio nie osłabiły, natomiast Ukraińcy mogliby sformować cały batalion pancerny takich dosyć ciężko powiedzieć takich nowoczesnych czołgów, bo to są czołgi jednak, zależy jakie to by były wersje, bo to mogą być nowoczesne czołgi, a mogą być takie czołgi, które będą odpowiednikami zmodernizowanych rosyjskich T-72, także no, Leopard 2 może być w różnych wersjach jeden drugiemu nierówny, ale no, w każdym razie byłoby to poważne wsparcie sił pancernych ukraińskich. Teraz pytanie, dlaczego takie natężenie, bo oczywiście mowa jest o tym, że to jest takie bardziej wywarcie też presji na Niemcach, którzy w zasadzie oprócz, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy sił lądowych, to oprócz czołgów to już przekazują, czy zadeklarowali się przekazać chyba wszystko, bo i obronę przeciwlotniczą, przeciwrakietową, czyli Patrioty, wcześniej Mardery, już armatohaubice niemieckie też pracują na Ukrainie. No także w tej chwili ten czołg jest tym ostatnim sprzętem, którego Niemcy jeszcze nie zadeklarowali, że przekażą na rzecz Ukrainy. Natomiast jeśli to zrobią, to już jakby cała koalicja ta zachodnia, natowska, można powiedzieć, że jeśli chodzi o rodzaje sprzętu, techniki wojskowej lądowej, to Zachód już przekazuje praktycznie wszystko, co można przekazywać Ukraińcom. Oczywiście nie swój najnowocześniejszy sprzęt, bo szkoda by było, żeby to wpadło w ręce Rosjan, ale ten starszy rzeczywiście tak, chodzi mi oczywiście o rodzaje, czyli artylerię, wozy bojowe, właśnie czołgi, siły, systemy przeciwlotnicze. Także to wszystko już jest przekazywane. Osiągnięto, czy jesteśmy bardzo blisko tego szczytu, jeśli chodzi o możliwości wsparcia sprzętowego dla Ukrainy. Teraz pytanie jest, jakim następnym szczeblem wsparcia jest, szczeblem wsparcia byłoby, jaki inny krok byłby tutaj następny w zakresie właśnie pomocy Ukrainie. No ciekawy jestem.
No i to też tak wygląda, że z jednej strony być może chodzi o to, że zakładamy, że konflikt będzie długi, więc będzie można Ukraińców szkolić w odpowiednio całymi miesiącami, przeszkalać na ten sprzęt zachodni, który zupełnie inaczej się obsługuje niż ten postsowiecki. No, czy też chodzi o to, żeby tak, że to jest taki objaw lekkiej paniki, że widzimy, że coś się dużego zbliża i trzeba jak najszybciej wesprzeć stronę ukraińską, żeby oni sobie z tym czymś poradzili. Nie jestem przekonany, czy to przypadkiem nie jest właśnie ta druga opcja w związku z tymi wszystkimi wydarzeniami czy sygnałami płynącymi z Białorusi czy z Ukrainy, czy z Rosji, przepraszam. No i ostatnia informacja, ostatnio na dniach właśnie wczoraj i dziś chyba są rozpakowywane jeszcze ciężki sprzęt amerykański w portach holenderskich. Mowa o 1300 sztukach sprzętu, w tym kilkaset czołgów, paladyny, czyli artyleria, plus 155 mm, plus wozy bojowe takie jak Bradley'e i tam jeszcze chyba lżejsze, jakiś lżejszy sprzęt. To wszystko trafi na początku lutego do Polski i zostanie rozmieszczone. To jest oczywiście wszystko w ramach tej rotacyjnej obecności amerykańskiej na terytorium Polski, czyli to wszystko trafi do Polski, o czym mówiłem przed chwilką. Natomiast siły, które tutaj stacjonują, w ramach rotacji opuszczą terytorium polskie. Taki jest teoretycznie plan. Ktoś zadał pytanie na Twitterze, no a dlaczego to robią przez porty holenderskie? I to jest właśnie clue tego całego tematu. Wydaje mi się, że odpowiedzią na to może być to, że polskie porty przeładunkowe w tej chwili są przeciążone, jeśli chodzi o przeładunek sprzętu i zaopatrzenia na Ukrainę, które płynie bezpośrednio na Ukrainę, czyli to, co płynie do Polski, to już musiało trafić do portów holenderskich i stamtąd przez Niemcy do Polski zostać przetransportowane. Natomiast nasze porty obsługują już typowo potrzeby ukraińskie, także i być może tutaj nie było możliwości, żeby to się wszystko naraz rozładowywało w jednym czasie, w jednym porcie w Gdyni czy tam w Gdańsku. Także tyle, jeśli chodzi o informacje, które chciałem Wam przekazać. Mam nadzieję, że to było przekazane w sposób zwarty, prosty. Mam nadzieję, że taki format Wam się podoba. Jeśli Wam się podoba, to jeszcze raz proszę o feedback w komentarzach. Jeszcze raz zachęcam do wsparcia. Tyle ode mnie. Pozdrawiam i do usłyszenia.